Miało już być bez katowania bursztynem. Dzień dobry. No, ale wczoraj sobie postanowiłem sobie wczoraj zrobić taki 20-kilometrowy spacerek w sumie, chyba nawet więcej. Dałem radę i to jest najfajniejsze. Oczywiście w pełni księżyca, samotnie. I był naprawdę fajny. I też mam kilka takich protipów, jeżeli chodzi o chodzenie po plaży, bo one jak gdyby pojawiły się właśnie w czasie tej podróży. I tak można je podsumować bardzo łatwo. Po pierwsze, zamiast 1,5-litrowej butelki wody wystarczy półlitrowa i ewentualnie jako taki backup 1,5 litra wody w samochodzie gdzieś niedaleko na parkingu. Po to, żeby mieć jak najmniejszy ciężar w plecaku. Po drugie, najlepiej wodery mieć w miarę lekkie i nie zakładać ich od razu i chodzić w tych woderach po plaży, bo to jest nieekonomiczne, tylko znacznie lepiej sobie w normalnych ciuchach, w jakichś dresach, nawet i w dżinsach, tak samo jak ja wczoraj, i w zwykłych butach trekkingowych po plaży chodzić, ponieważ jest to znacznie wygodniejsze i znacznie zwiększa dystans, który można przejść. I to jest właśnie bardzo fajne. A wodery to tylko zakładać wtedy, kiedy widzimy jakąś plamę gdzieś, wyraźną plamę śmiecia w morzu i widać, że idzie, jak to się mówi, i oddaje bursztyn. I to po prostu znacznie, znacznie ułatwia, uefektywnia zbiór, ponieważ człowiek może znacznie więcej kilometrów przejść w normalnym obuwiu trekkingowym niż w woderach. I to znacznie, znacznie mniej męczy.
A trzecim takim protipem jest to, by ten cały kasior, duży kasior, nieść w takim miejscu równowagi tak zwanym. Jak się ma patyk i siatkę, to gdzieś tak bliżej siatki niż końca patyka, niż końca rękojeści tej całej, po to, by no, zrównoważyć go i wtedy on naprawdę malutko waży. I to po prostu no, znacznie ułatwia i znacznie uprzyjemnia niesienie kasiora. No i tak wygląda ten mój wczorajszy zbiór. Strasznie dużo było schylania się po bursztyn. To wszystko jest bursztyn. Sprawdzałem latarką UV i było naprawdę super. Może on nie jest takiej najlepszej jakości, nie? Ale jest bardzo fajny. I też jako taka ciekawostka znalazłem coś takiego. Kij wie, co to jest, ale miało takie przebłyski. Miało takie przebłyski, no cóż, przebłyski świecenia jak bursztyn. Nadwagę ma taką lekką, ale to bursztyn raczej chyba nie jest. Nie wiem, co to jest. Wygląda za przeproszeniem jak gówno. Ale jest lekkie takie. Myślałem, że to jest bursztyn, ale im dłużej na to patrzę i im dłużej z tym przebywam, to może ktoś wie, co to jest. Bo ja tego nie wiem. I tak mnie zastanawia, co to jest. I tak się, wiecie, drapię po głowie i nie wiem. A to jest ciekawe, nie? Bo to lekkie, bardzo lekkie, jak bursztyn. Mimo że mówię, ma tylko takie przebłyski tego całego kwasu bursztynowego na plaży. I też był w plamie śmiecia i patyków. Nie wiem, co to jest. Ale jest lekkie. <clears throat> Nie wiem, zrobię mu testy jakieś, nie wiem. Poszlifuję to, sprawdzę. Może będzie pachniało żywicą. Zobaczymy. W każdym razie, ludzie, tyle z takiego update'u.
Miało być bez bursztynków, jest z bursztynkami. Ale naprawdę fajnie tak się 20 km przejść po plaży. Może nawet chyba nawet więcej, bo to tak jakieś 5 godzin łaziłem. I to po prostu polecam każdemu. Fajne tempo. Tylko no księżyc to czasami aż przeszkadzał. Bo dawał to białe światło, które no z ultrafioletem jak interferuje, to no znosi efekt ultrafioletu. W każdym razie z bursztynowym pozdrowieniem. Trzymajcie się, hejka.